Zobaczmy. Bruce stracił kasę.
Spartiatix!
Witamy w kiczowych wiadomościach. Dzisiaj oj grubiutko. Pierwsze afery wyjazdu brusowego. Rozpoczął się.
Oho.
Azdus zatrzymany w pociągu przez
Czyli jednak doszło do tego, że zrobili ten wyjazd. Nieźle. Myślałem, że to się jednak nie wydarzy, a jednak.
policję, straż pożarną i CBŚ. Problemy Brusika z kaską na wyjeździe, powrót ekipy łowców duchów, obrzędy Zozo na Witoldzie Guciu Tacikiewiczu i ostre słowa o diabolicznym box stopie, bla bla bla. Zaczynamy, nie ma czasu. Ale najpierw to są tu rozdziały, bo były 3000 lajków pod poprzednim odcinkiem. Jak chcecie w kolejnym, to dawaj lajka Twittera. Szybkie newsy. Robok zabił Bagetsona Michaela.
Co? Co to jest?
Straszna
Co to jest za giera? Co to?
newsy. Robok zabił Bagetsona Michaela.
Wygląda jak taki upośledzony Gothic. Gothic Remake.
No jebany robok!
Elex to jest?
Straszna bida w Bungie. Chłopaki przestali promować skrzynki, myśląc, że dadzą radę utrzymać się własną ciężką pracą. Niestety szybko dostali reality checka.
Oho.
Dobra.
Pani za 2 złote!
Ej, a może zrobimy taki projekt,
Pani za 2 złote w zamian cipkę wyliżę!
że zostaliśmy żulami i będziemy chodzić tak żule, chlać wódkę.
Ale to kurwa spada.
Przykładem jednak świeci Mr. Kuniold, który poszedł na pół etatu odkurzać sklep Nike'a na Złotych Tarasach.
Skurwa mać.
Zielona karteczka dla Kunia, a Mergano dalej żebra o donaty.
A licznik śmierci, wybacz.
You know, pump it up. A co ty tam wziąłeś do picia?
Kurwa mordo, dziękuję ci! Kurwa, zawsze byłeś ze mną! Jak te kurwy! Jeb kurwy, co się odwróciły! Jebać ich!
Przywódca Kongo TV. Zadymiarz Meduska zaprasza mamuta na Kongo.
Oho.
Gwarantuje, że Kamil znajdzie kobitkę z jego pomocą w trymiga.
To prawda, Lega.
Weźcie tego mamona do Kongo TV zaproście, ja mu pokażę. Ja mu znajdę dupę w 2 dni.
Czy oferta na wspólne Kongo zostanie odrzucona? Tego nie wiemy.
Oby nie.
Tarapaty Brusika.
Oby się spotkali.
Bruce wydał wszystkie oszczędności na swój projekt, ale z racji, że
Jak myślicie, w ile by się pokłócił Mamon i Meduska? <laughs> Ja pierdzielę. No ciekawe, ile by to zajęło.
zazwyczaj ma mało widzów na Kiku, to platforma ucina zarobki, ustawiając limity, tak by dopasować je do twórcy.
Wczoraj.
Brusik po pierwszym dniu projektu usłyszał niepocieszające informacje.
<laughs> Co?
Ale jak coś, to jutro i pojutrze musimy przystopować mocno, nie?
Czym?
Z wydatkami, nie? No dzisiaj 7K poszło.
A co myślisz?
50 koła dzisiaj.
Co?
50 koła.
Ale ja nie mam na koncie. To mam od was pożyczać pieniądze, no jak to PR-owo wyjdzie?
Ale nie mów o tym głośno, no pogadajmy off kamerę, jest wideo stary.
Many hours later.
O nie, obstawiajcie, ile jest.
Dobra, chłopaki.
No mów po prostu, Renata.
Ja obstawiam 6500 dolarów.
Ja obstawiam 1100.
O!
Ile wyszło?
Jest 400 dolarów.
No to git.
Nie?
400.
Bruce właśnie nie żyje jak coś.
Renata, zabiłaś. Jutro u Suchara na kanale, przenosimy stream.
Ale to... Nie. Ja pierdzielę. Nice.
Akcja mówi sama za siebie, ale do wątku wyjazdu wrócimy potem, gdyż będzie miał on swój własny segment. Redakcja, próbując bardziej zagłębiać się w Kika, odkryła hit.
Nie mogę. A wszyscy pisali, że on to organizuje, żeby się nachapać, zanim utną z Kika pieniądze. No i nie zdążył. No i nie zdążył! No i luj.
Sprzed tygodnia. Szczere gratulacje dla Rewo. Proszę Państwa, szeryf internetu zamiast omawiać dramy, na swoim Kiku postanowił pograć w giereczkę fabularną i pobił rekord Polski. Speedrun gry Detroit Become Human. Szeryf ukończył grę serio błyskawicznie. Takiego przypadku specjalnego jeszcze nie było.
Okej, masa, okej. Czyli jednak zarobił Bruce.
Zajebał Markusa.
I mamy bohatera.
Czyli comeback.
Rozjebane.
Klarą dał się złapać na granicy i ją rozstrzelali.
Co mam skipować?
A Conorem wypiął dupę na Hanka i zdradził go. A Conor też zaliczył zgon.
To 24K zarobił RandomBruce jednak? Czyli dobrze obstawił, że tyle zarobił.
Jebut. No dawaj.
Dosłownie najgorszy możliwy ending. Trzeba mieć talent, żeby tak spierdolić gierkę, w którą jedynie klikasz myszkiem, co ma mówić postać. Chłopie, nie bierz się za gierki, bo to, co odwaliłeś, to jakaś herezja. Żółta karteczka. I mamy niepodważalny dowód na socjopatyzm szeryfów.
W końcu znów zobaczę syna.
A co to jest za gierka?
Jest optymistyczne zakończenie.
Bungie coraz bardziej zżywa się z ekipą Post-Xi. Box, początkowo uważany za rywala, jest coraz częściej częścią streamów chłopaków i na odwrót. Ostatnio grali razem w tiry i dyskutowali na wiele tematów, wspominali też stare czasy.
Oho.
Nie wszyscy jednak dali się złapać na chytry haczyk Mergana. To wszystko złowieszczy plan. A Bandura to agent specjalny, który chce zastąpić opaśnika I wygryźć jego pozycję.
Detroit?
Łowcy duchów z ekipy Tłustej Maszyny wiedzą, że Bandura ino się pasie i pasie, i żre i brzuchol rośnie, pęcznieje i znowu pasza i znowu brzuchol. Nie jest to przypadek, to zamach na opaśnika. Dlatego przeprowadzić trzeba było egzorcyzmy, by uratować biednego malućkiego aniołka, który wpadł w sidła Mergana.
Dajcie naszej woli! Powtarzajmy wszyscy razem jednym głosem.
W tym obrzędzie my obecni tu uczestnicy składamy ci w ofierze całe bungee, które i tak zaprzedały duszę diabłu, podpierdalając nam pomysł z kamperami. Szczególnie opaśnika Bandury, który próbuje zająć miejsce baranka Bożego, jedynego prawdziwego opaśnika Japczanka. Boks, stop, baczność kurwa, co jest?
Zostaw Japczana, Bungee!
Ej, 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 ej!
Wygłupy wygłupami, ale duchy serio były aktywne tamtejszej nocy.
Jeżeli jakiś byt jest z nami, przemów teraz!
On był przewrócony.
Pokazuj tego. O tu leży.
Andrzej Widera. O kur... Ej. To jakiś... Ty, to jest Walkerson! Ej, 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 nie, cześć, co, ej, to jest kurwa ustawione, czy o co chodzi?
Nie, Nie.
Nie, to jest Walkerson!
Pioruny, mega silny deszcz. Zozo bronił się z całej siły, ale chłopacy i tak dali radę przeprowadzić rytuał na Witoldzie Guciu Tacikiewiczu.
Co to w dupę jest?
Zozo, Zozo, Zozo. Pan duchów i przewodnik mroków. Zwracam się do ciebie w sprawie duszy, która została przez ciebie pochwycona. Duszy Gucia. Niechaj te słowa będą dla ciebie wyraźne i godne wysłuchania. Przyzywam cię! Nie z braku szacunku, lecz z głębokim zrozumieniem twej siły. Dusza Gucia błąka się rozdarta między światami.
Nie wiem.
Światło dawnych strażników cienia, zrodzone w ogniu prawdziwego imienia, rozkaż duszy tej powrócić do światła, a twe więzy w popiół niech obróci siła. Spalmy go. Na tych szczurzych szczątkach! Zozo, wyrzekam się twego wpływu! Zozo, rozkazuję ci opuścić to ciało! Na mocy dawnych zaklęć i pierwotnego prawa! Odejdź!
Czy taki rytuał pomoże wypędzić Zozo, czy może tylko zwrócił jeszcze większą uwagę na Witka? Chyba Guciu będzie musiał znowu bulić grube dolary na medium.
Coraz więcej osób dla żartu zwraca się do bytu w intencji Gucia. No i coraz więcej osób żyje też wyjazdem Aleksandra Kardasiowa. Projekt morski trwa w najlepsze. Widzów utrzymuje się ponad 20 koła, choć zarobki są niskie, co było w szybkich newsach. Ale no cyferki są, bo nie dość, że duży kolab, to wyjeździk.
Coś nie gra z tymi zarobkami, mówię wam.
Dostał całkiem niezłe promo przed rozpoczęciem.
Scam.
Nie dość, że dzień przed wyjazdem Sucharita miał własnego Airela i z chłopakami robił wciula Bruce'a, że ten ma im płacić za atrakcję.
Wezmę na niego fakturę za przejazdy. Bo to nie ma co, no.
Oho.
I ten wychodził z siebie, co oczywiście tylko promowało ten wyjazd.
15k botów? 20k widzów, z czego 19k hejterów? <laughs> Jak u tego.
Jak fakturę kurwa na mój NIP? No ja pierdolę, no. Leżą na gokardach, na streamie, na kanale Suchara, nie na moim, na jego kanale, tak? Nawet mnie tam nie ma i mam zapłacić za jakieś jebane gokarty, na których mnie nawet kurwa nie ma, no co to? No ja pierdolę.
No to powiedz, że zapłacisz, jak podzieli na wszystkich czterech to, co zarobią z tego streama z kokard. I niech sobie z tego odciągnie.
O! Dobra, dobra. Ja się...
To skoro to
O! Dzięki Macman za 12 lat.
Dobra.
podpinają pod projekt, to niech tak zrobią. I wtedy niech płaci swojej części tej 1/4, bo ich
Dobra, no to tak.
Chat GPT nowy gada do niego, tak, no.
jest trzech, tak?
No ich jest trzech, no to ja biorę 25%.
No to dzielą zarobek ze streama z go-kartów na 4 i biorą swojej części za go-karty. Tyle.
Dobra. Dobra, pa kochani, wracam. Streamować.
Powodzenia, pozdrów czat.
Pa, kocham cię, pozdrowię, no pa.
No, pa.
Dobra, Suchar daje 25% z dzisiejszego streama. I ja mogę opłacić tego karty i jest
Prawdziwe promo wydarzyło się dzięki Azdusowi, który jechał do Bruce'a pociągiem i został spacyfikowany paralizatorem i zwinięty przez pały, 4 godziny przesłuchiwany, bo trole zadzwonili do polskich kolei państwowych, iż streamer rzekomo jest fanatykiem z bombą.
O, Random Bruce'o. Mówiłem, że farta ma.
Wrzał cały Twitter. Ostatecznie Azdus dotarł i opowiadał, jak to było.
Co w dupa?
Nie, a właśnie za bilet mi nie oddali nawet pociągowy, bo w sumie wysiadłem z pociągu i nie mogłem dalej jechać.
Netrodal, widzowie do przodu.
A jak ty dotarłeś do Piły?
Czemu Netrodal? Do Piły? Policja mnie odwiozła na pociąg koło 4:00 i mnie odebrała Renata.
Skurwysyn taksówkę dostał.
Ty, ja taką ochronę dostałem, stary, serio, oni tam normalnie w pewnym momencie przychodzi komendant i mówi tak: rozkujcie go, czemu on jest jeszcze w kajdankach, kawy, herbaty? I mówi tak, i tak, słuchaj, po czym dodaję, to nie żart jak coś. Ja taki w tych kajdankach 4 godziny siedzę.
A pytał się, czy
Nie, bardzo, bardzo spoko się, właśnie nie, ale bardzo w porządku się okazali.
Czy komendant może miał na imię Kamil?
Nie, ale już wiedzieli się wszystkiego o streamach, nawet
Wyobraź sobie, szczęśliwa rodzina zbiera na nowy samochód albo wakacje, a teraz 200k pójdzie na karę.
200k na karę za tamtego trolla? To wiadomo jest, info.
Spisywali niki czatu z widzów. Jak ktoś napisał, że bomba albo coś.
Chłopaki dostali też info zza kulis, jak osoba, która chciała zaszkodzić projektowi Brusika, może mieć teraz przesrane.
Dostałem info od ziomka, który pracuje w PKP, że prawdopodobnie ta cała akcja z Azdusem to jest koszt dla PKP wynoszący od 250 tysięcy do miliona złotych.
No. O kur...
No ja tak strzelałem pół miliona.
Więc, że PKP jest podobno wewnętrznie bardzo wkurwione i że będą jakby ścigali. Bo to jest kurwa, że straty są dla nich, bo cała linia, bo tam jest jednotorowa linia do Piły, została totalnie zablokowana.
Mamy tu gwiazdę.
I musieli wszystkim ludziom zwracać koszt za bilety.
Ja pierdzielę.
Że zgłosicielowi potknęła się noga i niepotrzebnie się chwalił tym w internecie.
A sam wyjazd na razie jest git kontentowo. Jest dużo atrakcji.
Ale porypane, ty powinni mu z milion kary dać, a nie 200k. Do końca życia komornik i musi żyć w cieniu, żeby jakoś żyć.
O dziwo jest fajna atmosferka i fajne klipki.
Ty jesteś trochę rudy, Arkłem.
A ty jesteś troszkę gruby.
Tak.
Ale jak to może być tu miło? Przecież Aliek utopił pieniądze. Otóż nie.
Oho.
Suchar dzięki kontaktowi z Kikiem zgłosił się do Kika i pracownicy zdjęli ograniczenia z jego konta i ekipa morska dostanie dopłatę.
Kik dopłaci.
A co są za ograniczenia?
Za wczorajszego streama 28 tysięcy złotych.
No ładnie.
Ale jednak pojadę do Dominikany.
Uwaga, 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 uwaga.
Dziś dopiero trwa dzień drugi projektu. W jutrzejszym reportażu zapewne go opiszemy.
Czyli to nie boty. Suchar CEO Kika, no.
Tak to, proszę Państwa, chodzą plotki, iż Lala Style
Chyba tak. <laughs> Chyba tak jest. Ale ładnie, no to jednak giga na plus. Ile on gadał, że wydał? Ty, no to tam są jakieś, rozumiem, ograniczenia, tak jak masz... Dzięki Machuj za 40 lat. Czyli masz tam ograniczenia, jak jesteś takim streamerem z przypadku, co sobie wziął partnera, ale możesz je zdjąć, tak? Jak jesteś tam, jak masz bardzo dużo widzów, ja na to wychodzi.
organizuje turniej speedrunów na 40 streamerów. No i Paris, który ostatnio gra ino w gierki, zapowiada nowość. Vlogi.
Da Vinci Resolve, tu mi chłopaki polecili do montażu filmów, kurde, vlogerem w dupę jebanym, no.
Vlogi.
Będą kurwa ja. Nie rzucam słów na wiatr.
Ponoć nie wystawia słów na wiatr, fajnie będzie obejrzeć vlog papcia gdzieś tam do obiadku.
Czy jestem introwertykiem?
Kurczę, nagrywam siebie jak sram i wrzucam to do sieci. Chyba nie. <laughs> Chyba nie.
No i Mergano wyszedł już z bidy i nawyzywał go streamer o niku Masle.
Daj ci oglądaj bandurę, kur...
Aha, jak masz nagle duży wzrost, to dają ci ograniczenia, żeby boty pominąć. I on to po prostu zdjął. Czyli oni by mu i tak to zdjęli, tak? Tylko on przyspieszył ten proces weryfikacji, powiedzmy, czy to boty są.
Streamer o niku Masle.
Daj ci oglądaj bandurę, kur... Twe. Dalej ci oglądaj Merganiego, który się wziął z Afryki, kurwa.
I Zeus, topka Olimpu streamerskiego cisnął pierunem.
Widziałeś, co Masle pierdolił? No, widziałem, co Masle pierdolił, także co mogę powiedzieć o tym? Nie bierzcie narkotyków. No i jeszcze od Masle mogę powiedzieć jedynie... Czekajcie. O.
Ogólnie to ten, straciłem wszystkie współprace.
Co?
No. Straciłem wszystkie współprace, jakie są. Wyjebali mnie z agencji.
O
No.
Także szkoda, no.
To znak, by z bungee nie zadzierać. Boże, zmiłuj się nad opaśnikiem. Dzięki za Donoina Raesa.
Fajnie, fajnie. Za mało Randombrusa, Mamona w ogóle nie było. Za mało wszystkiego, co jest dobre w tym odcinku. Pieprzyć. Bez Mamona, no.
Husaria! Mamy znowu szansę przyjąć Europę! Husaria! Brrr! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!